Tada! Koniec ze zbieraniem wody we wiadrach, wody deszczowej, do mojej mikrodżungli <laughs> balkonowej. Będziemy teraz zbierać wodę w takim oto pojemniczku firmy Elkoplast. Zobaczymy, pomierzę, poużywam, zobaczymy, jakie są oszczędności, żeby podlać o na przykład tą japoniczkę otrzymaną z ogrodu botanicznego, trzcinę jeziorową, bo musi być jezioro oczywiście. Po co jeździć, jak można wyjrzeć za okno i być w klimacie. Tutaj mam jakąś tam roślinkę, tam mam fajnego pnącego się wilca, zobaczymy. On opanował antenę, która nie jest używana. No i tutaj mamy jungle. Tu też mamy wilca, miętkę, dołożymy trochę ziół. No i zobaczymy, jak sobie poradzi ten zbiorniczek z oszczędnościami. No i też ze zdrową wodą, bo deszczówka jest ok. Jeszcze będę podlewał kwiaty w domu tym. I dam Wam znać, jak to działa i jakie są oszczędności z tego tytułu. Pozdrawiamy.